Cześć, siema moi widzowie, w dzisiejszym odcinku plewienie tui. Tutaj mamy trochę drzewek, takich malutkich tui. Okopywanie, plewienie, o tak to mniej więcej. Do tego potrzebujemy tak, rękawiczki i motykę. I zaczynamy. Tutaj trochę krzywo mi może wyjść, bo jedną ręką trzymam kamerę, a drugą będę kopał. Patrzcie, tutaj musimy dookoła tej tui okopać troszeczkę motyką, tak, wbijając. Nie wiem, czy to mi jedną ręką pójdzie. Jakby co, to zrobię pauzę. Musimy to dookoła wykopać, wziąć trawę, która będzie stąd, wytrzepać tę trawę, żeby trochę ziemi tam zostało. Trawę z korzeniami wywalić. Zostawić tutaj takie jakby takie wgłębienie dookoła tego drzewka. Tak, jak taki talerz, o. Dookoła tego musi być pusta ziemia i wtedy będzie łatwiej po prostu, żeby to drzewko bardziej urosło. To jest takie malutkie drzewko, no ile ma? Niedużo. 50 cm, 40, no około 40 cm. Tak, to drzewko ma. No i musimy okopać, wtedy będzie, jeżeli będziemy podlewać to drzewko, będzie lepiej się po prostu, szybciej będzie rosło, bo trawa po prostu zabiera też trochę wody tego drzewka. Dlatego trzeba okopywać. No może jedną ręką mi też idzie. Tutaj już mniej więcej drzewko dookoła okopałem. I teraz pasuje po prostu wydrzeć trawę. Tak jakoś, widzicie, z tymi korzeniami. Wyrzucamy na bok. Tutaj różnego rodzaju śmieci też trzeba wyrzucić. O, widzicie, już to mniej więcej. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo słońce mnie tutaj przynajmniej razi, ale na kamerze raczej chyba będzie dobrze widać. I tutaj tak mamy. Trawę okopujemy tutaj. Wyrywamy. Ja już wam zaraz to pokażę, jak to będzie wyglądało. Musimy najpierw trawy się pozbyć i tej trawy z korzeniami. Tutaj różnych śmieci też, różnych drewienek, czegokolwiek. Trawa po prostu z korzeniami trzeba wyrywać, bo jak wydrzemy samą trawę, to to nic nie da. Musi być wyrwana trawa z korzeniami. Wtedy zobaczycie, jak to wyjdzie.
Tak to powinno mniej więcej wyglądać. Koło takiego drzewka powinny być o dookoła tutaj ziemia. Patrzcie, o. Widzicie? Tak mniej więcej taka płaska, tak to powinno mniej więcej wyglądać. I teraz, jeżeli będziecie podlewać takie drzewko, więcej wody będzie w tym. To drzewko będzie po prostu więcej wody pobierało, będzie szybciej rosło, a ta trawa nie będzie zabierała tej wody. Tak to powinno wyglądać i tak robimy z resztą tu. I zobaczymy końcowy efekt, jak to wyjdzie. Tutaj trzeba zrobić takie talerze dookoła, takie kółka dookoła, no jak to wytłumaczyć, no. Tak to powinno wyglądać ze wszystkimi tujami, żeby po prostu drzewko szybciej rosło. I z pomocą rękawic roboczych, motyki i grabi tutaj całej tej trawy koło tych tui wyszło akurat tyle. No dużo, nie? Jak z pół tui. Taka wysokość. I tutaj wszystkie tuje zrobione. I tak to już mniej więcej wygląda. Tyle trawy do wywalenia. Patrzcie. I tak. Tutaj około tak powyżej 10 tui, no nie chcę się teraz liczyć. Ileś, no tak 12 tui okopanych. Tyle trawy wyciągniętej koło tui. I dzięki temu po prostu można jeszcze nawóz dać. Specjalny, tak żeby to drzewko szybciej rosło. Ale dzięki temu po prostu trawa nie będzie zabierała wody tui. I po prostu ta tuja będzie, te tuje wszystkie ogólnie będą miały po prostu więcej wody, szybciej urosną. Tak to wygląda. No i koniec odcinka. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie.
Jeżeli ktoś ma na przykład takie tuje lub inne drzewka, takie małe, które niedawno zasadził, wyślijcie mu ten film. I tak można zrobić z każdym drzewkiem, z każdym drzewkiem owocowym, tuje, różnego rodzaju, takie malutkie drzewka to są dopiero zasadzone. Potrzeba od razu zrobić takie coś, takie okopy dookoła, po to, żeby po prostu te drzewka urosły i po prostu, żeby ta trawa nie zabierała całego tego, całej wody. I koniec odcinka. Ja się z wami żegnam. Cześć.